Gorąco dzisiaj i wietrznie, a ja witam się z wami poza warsztatem. <laughs> No, ostatnio to e, taki <laughs> dość rzadki widok, ale e, dzisiaj przyjechałem do Darka z kanału Recykling i Renowacja u Darka, e, bo zadzwonił do mnie, że chce się pozbyć kilku rzeczy, a jeżeli on chce się kilku rzeczy pozbyć, to ja bardzo chętnie je e, przygarnę. Ale o co chodzi i gdzie dokładnie jestem, no to zaraz wam pokażę. Darek jakiś czas temu rozpoczął duży projekt renowacyjny, a dokładnie chodzi o renowację starego młyna. No i jak to bywa, trzeba pewne rzeczy dostosować do nowych przepisów. Przede wszystkim chodzi o instalacje elektryczne. Były w tym młynie, znaczy jeszcze są stare przełączniki, wyłączniki, styczniki jakieś, które rozdzielały prąd na wszystkie maszyny działające w tym młynie. No i oczywiście nie chcę tego wyrzucić w całości na złom, tylko zadzwonił do mnie i zapytał, czy nie chce odzyskać z tego surowców wtórnych. A ja oczywiście jak najbardziej, bo wiecie, że lubię odzyskiwać takie tematy. No dobra, ale pokazuję wam w całości ten młyn, chociaż świeci mocno słońce, więc nie wiem, jak to będzie widać, ale zobaczcie, ogromna konstrukcja, środek drewniany, boki są już murowane, ale wygląda to w całej okazałości właśnie tak. E, środek mniej więcej e, wam pokażę później, e, ale z zewnątrz tak to się właśnie prezentuje. E, później wejdziemy do środka, tak jak powiedziałem. No i oczywiście zobaczycie, co dzisiaj przypadnie mi, by zabrać i odzyskać. <laughs> No dobra, to widzimy się już w środeczku. Jest i on, zbliża się <laughs> właśnie Dariusz i zaraz mi pokaże wszystko to, co jest do zabrania. Siemaneczko! Dawaj, pokazuj, co tam masz do odzyskania dzisiaj.
Witam, witam.
Siemka.
Zaraz będzie działanie.
Dobra.
Całość naszego.
Darek otworzy zaraz młyn, a ja wam tylko tutaj przez okienko na razie pokażę, jak to wygląda. No jest kupa roboty do zrobienia. No ale myślę, że pomału, pomału Dariusz da radę. A tam w dole właśnie widać te o, tam, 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 tam stare tablice. Dobra, Darek otwiera drzwi, także e, zaraz będziemy już bliziutko. Patrz ta ludzie, ile dobroci będzie. Ogromne olejaki. Naprawdę bardzo duże. Tu zobaczcie.
Taki wielki wyłącznik, przełącznik. Jest tego mnóstwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście takich skrzyń. Także roboty jest. Ja postaram się to wszystko ze środka wydobyć. Bo to jest na przewodach aluminiowych. No ale nie o przewody tutaj chodzi, a chodzi o to, żeby wydobyć właśnie te wszystkie ustrojstwa ze środka, żeby odzyskać z nich cały surowiec wtórny, no bo w całości szkoda na złom to wywieźć. A tutaj jest to wszystko żeliwne, ładnie to e, podzielić, no i te dobroci ze środka wydobyć. No dobra, moi drodzy, zakładam rękawice, bierzemy kątówę, wkrętary, klucze i działamy, bo dobrze by było jak najszybciej to wszystko ze środka wydobyć i zabrać na warsztat. A na warsztacie wiadomo będzie dalszy odzysk.
Jak to mówią, bez młota to nie robota. Ale powiem wam, że przy tej temperaturze to <laughs> lekko nie jest. Ale bardzo fajne te skrzyneczki. I mam nadzieję, że odzysku z tego będzie sporo. No dobra, zmieniamy tarczę w kątówce i jedziemy dalej. Zobaczcie tu, jakie potężne bezpieczniki. stu amperowe. Piękne też. Mosiądz żółty w środku. O, będzie skubania będzie. Dobra, na razie to musimy... O, wchodź. A, dobra. Musimy to podzielić na sekcje, no a później po trochu wyciągać. Co lepsze. I wstępna segregacja zrobiona. Skrzynki podzielone. Te bezpiecznikowe zostają u Darka. Mosiądz i przewodziki sobie odzyska. A ja zabieram tylko te potężne e, olejaki. No i tu zobaczcie, jeszcze taki zegar fajny się trafił. Co prawda już no destrukt, ale też parę ciekawych rzeczy. O, tutaj są styki srebrne przy tym zegarze. Także tutaj coś sreberka wpadnie. No i zabieram, tak jak mówię, te olejaki. Ten tutaj, ten wielki, potężny. No i reszta oczywiście do rozczłonkowania na warsztacie. O, tu następny. Piękny. Cewka w środku. Tutaj blaszki albo miedziane, albo mosiężne. Także troszkę tematu będzie. A szkoda w całości wyrzucić na e, skup złomu. A te surowce wtórne bez problemów można tutaj odzyskać. O, olej się jara. <laughs> No dobra, e, pakujemy to, co trzeba do bagażnika, do osy. No i resztę pokażę Wam już w warsztacie. To, co mnie najbardziej interesowało, już jest w bagażniku. Większość olejaki, dwa duże przełączniki, do tego ten ciekawy zegar. No i zobaczymy, jak to będzie z odzyskiem tego wszystkiego, ale to już na warsztacie. A jeżeli Wy jesteście ciekawi, <laughs> jaki będzie zysk z tych wszystkich elektrycznych suwenirów, no to zapraszam do śledzenia kanału i wypatrujcie odcinka, bo odcinek na pewno się pojawi. A przy okazji to jest bardzo dobry moment, żeby dać łapę w górę pod tym filmem. A ja lecę jeszcze, pomogę Darkowi w segregacji reszty, bo jest tam kupa mosiądzu z, z tych uchwytów i tablic bezpiecznikowych. No i resztę trzeba przygotować do wywózki na skup złomu. No i tak, moja wizyta u Darka już się kończy. Za chwilę ruszam do domu, do warsztatu, wypakować te wszystkie Wszystkie dobroci. No i trzeba będzie to odzyskać jak najszybciej. Dariusz już zamyka swój młyn. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No, jak będzie odnowiony, on przewiduje, że no kilka lat zajmie odnowienie tego wszystkiego. Chce zrobić właśnie dach z jednej i z drugiej strony nad częściami murowanymi. No i w środku nawet myśli o tym, żeby zrobić jakieś mieszkanko. Także mam nadzieję, że wpadniecie od czasu do czasu do Darka. Napiszcie, że jesteście ode mnie. A tak wam w ogóle zdradzę, może nie wiecie, Dariusz to mój brat. Także e, polecam zaglądać na jego kanał od czasu do czasu, bo robi naprawdę świetne renowacje starych mebli, zegarów. W ogóle ma piękną kolekcję zegarów. Także <laughs> zapraszam. No dobra, żegnam się i widzimy się na warsztacie. A już dokładniej przyjrzę się tym wszystkim elektrycznym rzeczom, które dostałem od Darka. No i trzeba będzie to jak najszybciej odzyskać. To jedziemy do warsztatu. A tak to wszystko wygląda już na moim warsztatowym stole. Spora gromadka, trochę pracy będzie wymagała, ale do odzysku jest miedź, mosiądz, aluminium, złom oczywiście, troszeczkę sreberka wpadnie, ale towar pozyskany za darmo, więc ciśnienia nie ma, ale oczywiście wszystko z tego odzysku trafi do mojego projektu od zbieracza do bogacza i zasili kapitał inwestycyjny. No dobra, moi drodzy, ja tę wizytę u Darka uważam za bardzo owocną. On też zadowolony, bo kolejny etap prac przebiegł no, bardzo sprawnie, będzie mógł działać dalej. Ja oczywiście zachęcam do odwiedzenia kanału Darka, do zostawienia jakiegoś komentarza, no i śledzenia jego renowacyjnych przygód, bo robi naprawdę bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. A ja zabieram się niedługo za tę gromadkę, no bo też trzeba to podliczyć i dorzucić do czterdziestego trzeciego odcinka serii Czy to się opłaca, bo to właśnie stamtąd pochodzi. No dobra, widzimy się niebawem, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Trzymajcie się, do zobaczenia.